Cześć, jak Wam się podoba moja sałatka? Chcecie wiedzieć, jak zrobić taką sałatkę na Wielkanoc? To zapraszam do oglądania. Ta sałatka jest bardzo prosta w przygotowaniu i jest bardzo, bardzo smaczna. Na naszym stole wielkanocnym ta sałatka bardzo szybko znika. sto pięćdziesiąt gram makaronu gotujemy al dente w osolonej wodzie. pięć jajek ugotować na twardo, gotujemy około ośmiu minut. Do miski przerzucamy ostudzony makaron. Ugotowane jajka kroimy w kostkę. Dwie małe czerwone cebule lub jedną większą kroimy w kostkę. dwieście gram szynki kroimy w kostkę. W tej misce już mi się nie mieści. Wymienię miskę. Mamy już większą miskę, więc wszystko przerzucamy do tej miski. Jak będziecie robić tą sałatkę, to od razu weźcie większą miskę. Do tego jeszcze dodajemy puszkę kukurydzy konserwowej. Dodajemy cztery łyżki majonezu. Przyprawiamy solą i pieprzem. I wszystko dokładnie mieszamy. Zdecydowanie w większej misce lepiej się miesza.
Gotową sałatkę odstawiamy do lodówki na przynajmniej godzinę. Na naszym stole wielkanocnym ta sałatka bardzo szybko znika. Ta sałatka jest bardzo prosta w przygotowaniu i jest bardzo, bardzo smaczna. Jeśli filmik Ci się podobał, to zostaw komentarz, lajka i subik mile widziany. Do zobaczenia w następnym filmie.